Escape from Tarkov zapoczątkował gatunek extraction shooterów, tryb PvPvE, no i wielu próbowało ugryźć ten kawałek tortu i zgarnąć troszeczkę player base graczy, widzów dla siebie. Wiele dużych studiów, no po prostu nie dało sobie nawet z tym rady, zamykając projekty takie jak DMZ. Dlaczego właśnie tak trudno jest zbudować dobry extraction shooter? Albo zbyt agresywna monetyzacja, albo ten balans, no, trudności i zabawy nie jest na dobrym, odpowiednim miejscu. I nagle mamy Arc Raiders. Twórcy Battlefielda już wypuścili bardzo dobrą strzelankę The Finals, pierwszoosobową strzelankę i teraz wzięli się za tryb Extraction Shooter. Słuchajcie, szczerzy będę z wami, kiedy spojrzałem, bo gra po prostu wyskoczyła, nie wiedziałem na niej temat nic, kiedy po prostu wyskoczył i wszyscy mówili, jest playtest, nie grasz? Spojrzałem na to i mówię, kolejny extraction shooter, trzecia osoba, ale wtedy dostałem klucz od Fatesa i po prostu w wielkim skrócie jest fun. Gra jest miodna, czyli po prostu kiedy gramy w grę, odczuwamy niesamowity fun, niesamowitą zabawę z rozgrywki. No ale tak jak już wspomniałem, jest to extraction shooter, czyli Arc Raiders ma ten PvPvE element, gdzie nie tylko będziemy spotykać graczy na dużej mapie, na którą wychodzimy, żeby zbierać łupy, wracamy do swojej kryjówki, tak jak w wielu tych extraction shooterach, gdzie możemy upgrade'ować, ulepszać, rozbudowywać poszczególne moduły kryjówki, oczywiście wytwarzać lepsze przedmioty, wytwarzać amunicję, handlarzy, robić dla nich zadania. Typowy game loop, taki jak extraction shooter, coś na zasadzie Tarkowa. Natomiast cały setting jest tutaj osadzony w dystopijnej przyszłości, gdzie maszyny, arki właśnie opanowały powierzchnię ziemi, ludzie żyją pod ziemią, no i właśnie Arc Raiders, rajderzy wychodzą na powierzchnię, żeby to cenne przedmioty pozyskać dla tych podziemnych kolonii. Chciałem bardzo podziękować naszej społeczności. Słuchajcie, koniecznie do niej dołączcie tutaj na YouTubie, na żywo, na Twitch TV Tagard. Już wspominałem Fatesa, który podarował mi klucz i mieliśmy dwa dodatkowe invite'y z takiego klucza, mogliśmy zaprosić dwie osoby i rozdaliśmy je na streamie. Te kolejne dwie osoby przyszły, rozdały dwa swoje klucze, łącznie cztery i tak dalej, i tak dalej. Razem rozdaliśmy podczas tego playtestu ponad 100 kluczy. Już nie liczyłem, ale to był ogrom i dziękuję wam, że jesteście tak wspaniałą społecznością, że podzieliliście się tymi kluczami i mogliśmy dotrzeć do tak wielkiej liczby osób, które mogły spróbować Arc Raiders i wyrobić sobie swoją własną opinię. Także dziękuję wam, widzowie, że jesteście. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie, lajkujcie, wpadajcie na live streamy. Oczywiście co sprawia, że extraction shootery PvPvE są tak ekscytujące, to to, że mamy dość rozległą mapę, no i inni gracze mają podobne cele. Wyjść, przynieść loot, pokonać nas lub się dołączyć do nas. Oczywiście był to playtest i wiele, wiele osób tylko i wyłącznie chciało walczyć z przeciwnikami, z graczami, dlatego to PvP było dość częste, a PvP trzeba przyznać, że jest zrobione tutaj bardzo dobrze. Przede wszystkim na tej dużej mapie mamy dodatkowe znaczniki. Jeśli któryś Arc Raider zostanie powalony, wystrzeli w górę flara oznajmiająca, że właśnie ktoś upadł. Oczywiście teammate, kolega, koleżanka może go podnieść, no i wtedy po wyleczeniu się kontynuować przygodę, ale na całej mapie gdzieś w oddali widzieliśmy często, że dwie, trzy flary zostały odpalane i wtedy okej, tam jest bitka, idziemy tam. Bardzo fajny indykator, który zachęca do PvP. Pierwsze kilka meczy byłem sceptyczny, bo za wiele się nie działo, natomiast już za chwilę, jak rozpętało się to PvP, rozgrywka była ekscytująca i powiem wam, dlaczego to PvP jest ekscytujące, ponieważ czułem, że jest sprawiedliwe. Jasne, mamy ten widok z trzeciej osoby, mnie to przypominało najbardziej gameplay z dawnego Vigoru, z PlayStation, czy też właśnie te susy, te koziołki, które no, na żywo wyjęte z Gears of War. Grałem dawno temu w Gears of War, również online, także ten widok z ramienia jest mi bliski. Natomiast no, wiele osób powiedziało, że ten pierwszoosobowy widok by się przydał do Arc Raiders. Ja też preferuję pierwszą osobę, no ale były różnego rodzaju benefity też z trzeciej osoby. Coś nowego, bardziej arcade'owy gameplay, ale sprawiedliwy. Nawet kiedy wybrałem tak zwany darmowy loadout, czyli coś na zasadzie skawa, mogliśmy wybrać na naszej postaci, że idziemy darmowym loadoutem, czyli zestawem broni i sprzętu, który podobnie jak w Escape from Tarkov na skawie właśnie, zostaje nam przypisany losowo. Wiadomo, nie są to jakieś górnolotne sprzęty, podstawowy gear, mało amunicji, no ale jesteśmy w stanie ruszyć nim właśnie do walki. I co ciekawe, tutaj też tym podstawowym zestawem często pokonywaliśmy teamy, które były dużo, dużo lepiej ubrane od nas. I to na duży plus. Krótko mówiąc, PvP, no czułem, że było fair, czułem, że było satysfakcjonujące i ekscytujące. Dodatkowo to PvE właśnie nie było osadzone tą wielką, obarczone tą wielką frustracją często jak jest w Escape from Tarkov, gdzie zwyczajnie możemy się ubrać przez 15 minut, spędzić w kryjówce, wychodzimy od razu, pyk, frustracja, dostaliśmy head ice od najzwyklejszego skawa. Tutaj nawet kiedy przegrywaliśmy mecze, przegrywaliśmy starcia, bardzo szybko byliśmy w stanie, czy też darmowym gearem, czy tym, co żeśmy pozyskali, ubrać się i iść na kolejną przygodę. Także bardzo, bardzo dobrze. Również aspekt PvE jest dość ekscytujący, ponieważ no, mamy planetę Ziemię, powierzchnię opanowaną przez roboty Arki, które to głównie były latające albo kroczące jakieś kleszczo-pająkowe potworki, albo właśnie osy, szerszenie.
Ale co ciekawe, nie tylko z niektórymi nie należało walczyć, bo były zbyt potężne. Oczywiście mają jakieś podzespoły w sobie, które później będą nam potrzebne do rozwoju. To był playtest przez 4-5 dni, więc nie skupiałem się na tym zbyt mocno. Jednakże te PvE, sztuczna inteligencja, robociki służyły czemuś, ponieważ albo dawały nam znać, albo mogły zdradzić naszą pozycję, albo właśnie odkryć pozycję przeciwnika. Bardzo często nie tylko był ten indykator flary, że ktoś właśnie został powalony, ale również odpalał się na przykład kapuś, czyli robot, który latał bardzo, bardzo wysoko i jego głównym zadaniem było skanowanie terenu i dostrzeganie graczy. Jak do tego doszło, widzieliśmy wielką czerwoną łunę z powietrza, z daleka, że tam kogoś zauważył. Także każde te roboty miały jeszcze jakby dodatkową funkcję takich wabików, takich po prostu czujek. Coś na zasadzie, jak często zostawia się skawa, żeby właśnie był taką czujką, to tutaj te roboty z daleka mogliśmy obserwować. No i dojść do wniosku, że tam właśnie trwa jakieś starcie, jakaś walka. Bardzo fajnie było to wykorzystane. No i oczywiście wszystkie te roboty miały w sobie komponenty. Wyjesz jak dziki. Czy mogę wiedzieć, co się takiego dzieje, że jak zasiadam do nagrywania, to wyjesz jak dziki. Wyjesz jak dziki, wszystko jest. Micha jest, wszystko jest, a ty teraz musisz przeszkadzać. Wytłumacz się wszystkim. Wytłumacz się, Śnupku. <laughs> Kurde, gnoju ty. <laughs> Te roboty PvE służyły zdecydowanie gameplayowi, nie tylko były źródłem materiałów do questów, do upgrade'owania kryjówki i wielu, <laughs> wielu, wielu innych komponentów przydatnych, ale również mogły indykować, wskazywać, gdzie jest przeciwnik, gdzie są inni gracze. Tak jak mówię, za często nie było takiej sytuacji, że wchodziliśmy w interakcję z graczami przyjazną, chociaż jest to możliwe również w Arc Raiders i z tego, co widziałem po wypełnianiu ankiet, deweloperzy chyba chcą mocniej postawić na ten aspekt, gdzie na przykład będzie dość duży bot, tak jak królowa, która była w tym playteście, ogromny, ogromny, wielki, wielki potworobot, wielki robot i po prostu fajnie by było zjednoczyć się z innymi graczami, żeby pokonać tak duże wyzwanie. A jeśli już o lutowaniu i o questach mowa, no to tutaj mamy standardowy, taki bardziej arcade'owy, przypominający, no konsolowy system lutowania. No tak, lutowanie jest spoko, podchodzisz, chwilę musisz podnieść, przeszukać skrytki. Standardowy extraction shooter, lutowanie. Niektóre skrytki po prostu trzeba było otworzyć łomem, trwało to trochę dłużej.
No, mamy też drzewko umiejętności, które przyspiesza naszą postać, sprawia, że jesteśmy bardziej zwrotni podczas obciążenia. Takie pierdółki, można by było powiedzieć. Natomiast lutowanie i questy to zdecydowanie był dla mnie taki najsłabszy element Arc Raiders. Wiem, że był to playtest, ale mamy tutaj naprawdę, naprawdę standardowe questy Extraction Shootera. Również były jakieś zadania do maksowania Battle Passa, który na pewno będzie w Arc Raiders. Także nie pomagasz. Nie pomagasz. Czego się wiercisz? Nie pomagasz. Także były to typowe questy, takie nawet rodem z MMO, fetch questy typu przynieś mi coś, dojdź do tego konkretnego punktu i dotknij ściany, panelu, napraw coś, tego typu zadania. Nic porywającego, bardzo standardowe rzeczy, aczkolwiek no to nie jest główny atut gry. Zdecydowanie PvP połączone z tym aspektem PvE ekscytujące, które naprawdę się nie nudziło i chcieliśmy wskoczyć do każdego następnego meczu. Lutowanie i questowanie naprawdę nie przeszkadzały, były standardowe po prostu. Natomiast warstwa dźwiękowa, trzeba przyznać, że no to, co w Escape from Tarkov na przykład pozostawia wiele do życzenia, najbliższy patch, <laughs> miejmy nadzieję, że to zmieni, ale tutaj udźwiękowienie w Arc Raiders było naprawdę, naprawdę dobre. Byliśmy w stanie usłyszeć strzały z daleka i właśnie kiedy zaczęliśmy zmierzać w tamtą stronę, na przykład odpalała się flara albo widzieliśmy jakieś boty, które podążają w konkretne miejsce, wiedzieliśmy, gdzie to <laughs> PvP się dzieje i gdzie po prostu są starcia, gdzie walczą gracze. Tak jak wspominałem, nie było za dużo sytuacji, gdzie ludzie używali VoIPa i chcieli się połączyć siły, aby na przykład pokonać dużego, dużego przeciwnika razem, bo zdecydowanie były takie na mapie, na przykład eventowa królowa, olbrzymi robot, który na pewno wymaga trochę większej liczby graczy. Także no widać tutaj ten potencjał, że ta mapa jest na niej co robić. Najbardziej ekscytujące jednak były te starcia PvP, które się zwyczajnie nie nudziły i no przede wszystkim nawet najprostszym sprzętem byliśmy w stanie pokonać przeciwników lepiej ubranych, a to na duży plus. Również wymaga tutaj wspomnienia sama oprawa graficzna gry. Gra wygląda bardzo dobrze. Ja preferuję bardziej mroczne klimaty, takie jak Forever Winter na przykład, ale tutaj właśnie to taki Forever Winter Light, można by powiedzieć. Maszyny opanowały powierzchnię ziemi, a my idziemy lutować i walczymy między sobą. No, bardzo dobrze to wyglądało. Mnie początkowo ten thumbnail taki bardzo kolorowy troszeczkę zwiódł, że myślałem, że to będzie bardziej Fortnite, ale ta cała grafika przypomina tutaj bardzo, bardzo fajną, dystopijną no, przyszłość, gdzie maszyny opanowały powierzchnię ziemi. Bardzo fajnie to wygląda, grafika się prezentuje rewelacyjnie, ale co ważniejsze, wydajność i performance były bardzo, bardzo dobre. Na moim sprzęcie gra chodziła bezbłędnie, poza niektórymi wtopami, o czym za chwilę, ale bardzo dużo osób na streamie mówiło, że gra wygląda i działa fenomenalnie nawet na słabszych konfiguracjach sprzętowych, także duży plus dla Arc Raiders. Słuchajcie, jak na razie są same, same superlatywy, jednakże natrafiliśmy na parę rzeczy, które były zwyczajnie frustrujące, jednakże były to drobne bugi, tak jak na przykład utknęliśmy w jakichś obiektach na mapie, ja utknąłem w kaktusach, w jakiejś ścianie, no zdarzało się to od czasu do czasu, zazwyczaj można było się z tego wydostać, no ale mimo wszystko kilkukrotnie przegraliśmy przez to walki, także te bugi były obecne, również robot ten większy odpalił się i zmasakrował nas przez ścianę w grubym bunkrze, także no takie małe rzeczy, szczerze nie psuło mi to zabawy. Jeśli miałbym ocenić obecny stan tego 4-5-dniowego playtestu, to zdecydowanie w Early Accessie już teraz gra mogłaby ujrzeć światło dzienne. Natomiast widzę tutaj kilka przyszłościowych zagrożeń, jeśli chodzi o sam gatunek extraction shooter. Po prostu pod koniec tego playtestu zaczęliśmy spotykać dużo więcej ekip, które chodziły wypasione tak zwane. No, czyli po prostu już ludzie, którzy grali od samego początku playtestu, byli w stanie rozwinąć maksymalnie swoją kryjówkę, no i byli w stanie wytwarzać te najlepsze sprzęty, najlepsze bronie, które mogli wnieść do rajdu i z nimi właśnie walczyliśmy. Ja już wtedy też z ekipą biegałem troszeczkę z lepszym sprzętem, no ale to jest to główne zagrożenie. Czy jeśli maniakalni gracze, <laughs> no life'y tak zwane, usiądą do Arc Raiders i bardzo szybko wyfarmią się, czy nie będzie to stanowiło tak dużej przewagi. Wiadomo, balans zawsze musi być w tych grach. No i oczywiście, jeśli zainwestowaliście swój czas w rozbudowę kryjówki i zainwestowaliście w traderów, w questy, to powinniście mieć dostęp do lepszego sprzętu. Natomiast tutaj cały czas ten balans wydawał mi się w Ark bardzo dobrze zrobiony, że nawet z tym podstawowym kotłem, kociołkiem, czy jak się tam nazywa ta ich podstawowa broń, byłem w stanie siać grozę na mapie i pokonywaliśmy lepiej ubranych graczy. Natomiast czy będzie to problem, kiedy gra już ujrzy światło dzienne i wyjdzie, no będziemy musieli poczekać. Deweloperzy zdecydowanie muszą dbać o ten balans, żeby nie było jakiejś turbomety. Natomiast wszystkie bronie w były w miarę fair. Wiadomo, że jeśli masz jednostrzałową snajperkę, no to musisz wykorzystać odległość dla swoich korzyści i tak dalej, i tak dalej. Typowe rzeczy w extraction shooterze, czyli to, jaki masz sprzęt, jaka jest sytuacja i pomyśleć, jak wykorzystać swoje atuty i uciec od tych no, minusów, tak jak na przykład w przypadku snajperki, no nie raszować na blisko. Także no tutaj ten balans zdecydowanie musi być na najwyższym priorytecie, bo głównym atutem Arc Raiders było dla mnie to, że właśnie ekscytujące PvP nie prowadziło do frustracji. Mimo że nawet ginęliśmy i wracaliśmy z powrotem, to mówiliśmy sobie, a teraz na szybko nie będziemy się ubierać, to weźmiemy ten podstawowy gear i wygrywaliśmy walki tymże podstawowym gearem. Czy jak już gra ruszy pełną parą i no, nie będzie to tylko skondensowane do 5 dni, czy to wyfarmienie i czy to limitowanie tych przedmiotów najmocniejszych, jak to będzie rozwiązane, żeby nie doszło do tej sytuacji, że już kilka dni po wydaniu gry biegają same overpowered koksy, których tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zgładzić. W Tarkowie na przykład, jasne, ten sprzęt ma znaczenie, ale zawsze czułem w Tarkowie to, że nawet mając skawa z pistoletem, byłem niebezpieczny. Tutaj w Arc Raiders to uczucie właśnie podstawowego gearu, gdzie jesteśmy w stanie coś działać z nim, jest bardzo, bardzo dobre. A nawet jak ginęliśmy, to mówili, a no tak, mieli te lepsze tarcze, no ale i tak żeśmy powalili dwóch. Także no widać było, że jesteśmy w stanie coś zrobić, że jesteśmy niebezpieczni, nawet kiedy wychodzimy tym najniższym sprzętem. Słuchajcie, Arc Raiders zapowiada się naprawdę, naprawdę mocno. Przede wszystkim ten gameplay, czyli rozgrywka, która daje niesamowite uczucie, niesamowitego kopa i sprawia, że chcesz iść następny raid, chcesz rozegrać następną mapę, chcesz kolejnego PvP i cały czas jesteś w tym trybie hej, chcę wskoczyć do następnego meczu. Fun factor to jest coś bardzo ważnego i zdecydowanie w tym playteście, w którym zatopiłem 30 godzin mniej więcej, to cały czas mi towarzyszyło. Nie mogłem się oderwać. I czekam na premierę gry. Kiedy ona ma się odbyć? W 2025 roku. Nie znamy szczegółów. Być może będą jakieś przyszłościowe playtesty jeszcze. Arc Raiders gra się świetnie i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie pierwsze wydanie Early Accessu, bo zdecydowanie gra jest w bardzo dobrym stanie. A wy? Udało wam się zagrać w Arc Raiders? Zdobyliście klucz u mnie na streamie, czy też u Fatesa? Czy czekacie na ten nadchodzący Extraction Shooter? Ja zdecydowanie tak, będzie to fajna odskocznia od bardziej hardkorowego Escape from Tarkov. Ta gra po prostu daje fun. Dobrze bawimy się przed monitorem. Dajcie mi znać, co myślicie o tym w komentarzach. Bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję moim patronom.
Lajkuj, subskrybuj kanał, to naprawdę nic nie kosztuje, a dla mnie znaczy naprawdę, naprawdę dużo. A jeśli chcecie więcej materiałów ze świata gier, extraction shooter i nie tylko, koniecznie kliknijcie to wideo. Do następnego. Kraciec, uważaj!
Co się jest u mnie, kurwa? O ja jesteście kurwa.